Witajcie zwierzobziki. 12 listopada tego roku wybraliśmy się do Biczyc Dolnych w okolice Nowego Sącza, gdzie odbyła się wystawa ptaków egzotycznych. W zasadzie można powiedzieć, że były to dwie wystawy, ponieważ była to oddziałowa wystawa Nowosądeckiego Stowarzyszenia Hodowców Kanarków i Ptaków Egzotycznych oraz pierwsza ogólnopolska wystawa Poland Agapornis Show, czyli wystawa nierozłączek. Te piękne afrykańskie papugi są coraz popularniejsze w naszych hodowlach. Dość powiedzieć, że na tej wystawie zgłoszonych zostało 150 ptaków, także jest to dość spora ilość. Pojawili się hodowcy tacy znaczący w naszym kraju, w naszym regionie. A sędziował też nie byle kto, bo sędzia z Czech, pan René Postulka, znany hodowcą papug. No, można było zobaczyć nierozłączki w bardzo wielu odmianach barwnych, w bardzo wielu mutacjach. Tutaj możecie sobie zerknąć, jak one wyglądały. Takie najważniejsze trofea zgarnął w zasadzie pan Marian Baran, hodowca z Podtarnowa, ale byli też inni hodowcy doskonali u nas w Polsce, między innymi pan Jacek Nicz z Bochni, którego znamy i też hoduje przepiękne ptaki. Pozostałych hodowców nie znam, dlatego ich nie wymienię, ale no, na pewno ich ptaki były wybitne. Także znaczna część wystawy poświęcona była właśnie nierozłączkom. No i ptaszki naprawdę robią ogromne wrażenie. Paleta barw jest tutaj niesamowita. W ramach kilku gatunków mamy mutacje. Tak jak tu możecie sobie pooglądać. Nie będę ściemniał, <laughs> że wiem, jakie to są, bo na papugach, na ich mutacjach się nie znam. Także nie chcę głupot opowiadać. No ale widzicie, że pełna paleta barw.
Ptaki, jak widzicie, są oceniane. Na każdej klatce wisi karta oceny, z której wynika, jak ptak został oceniony. Ptaki oceniane są w skali 100-punktowej, natomiast 100 punktów żaden z nich nie osiąga, bo to jakby dążymy cały czas do wzorca. Takie ptaki naprawdę wybitne, no to osiągają 91, 92, no już maksymalnie 93 punkty. To już świadczy o naprawdę najwyższej klasie danego ptaka. Te wszystkie klatki, które oglądacie na wystawie, to nie są klatki, w których ptaki mieszkają na co dzień. Są to klatki tylko pod wystawę. Tam nierozłączki były w takich małych klateczkach wystawowych. Tak samo za chwilę będzie, jeśli chodzi o kanarki. Natomiast nie musicie się martwić, bo żaden hodowca nie trzyma ptaków w tak małych klatkach. Większe papugi mają zwykle woliery, natomiast i kanarki i nierozłączki na pewno mieszkają w zdecydowanie większych klatkach. To są typowo klatki wystawowe. Tutaj już mamy pozostałe gatunki papug, które zostały zgłoszone na wystawę. Było ich nieco ponad 40, także tu też można było zobaczyć dość sporo ciekawych gatunków. Tu przed chwilą mieliśmy rudosterki, mamy rozelle, także gatunek australijski. Te papugi australijskie są o tyle fajne w hodowli, że doskonale aklimatyzują się do naszych warunków i wiele z nich jest w stanie przetrwać nasze zimy w wolierach zewnętrznych, byleby miały tylko miejsce, gdzie mogą się skryć przed wiatrem i deszczem czy śniegiem. I nie jest to dla nich problem, żeby się zaaklimatyzować. No tutaj mamy nimfy i znowu rudosterki. Także też fauna australijska. Te średnie i większe papugi prezentowane są zazwyczaj właśnie w tego typu wolierach.
Piękne, ciekawe ptaszki. No tu już mamy aleksandrety, także to już większe nieco papugi, też bardzo, bardzo fajne. To aleksandrety chińskie. Uważnie się nam przyglądały. Tu mamy świergotki, też mutacje barwne, bardzo ciekawe. No i chyba moje ulubione aleksandrety, czyli aleksandreta większa, Aleksandreta eupatria. Bardzo fajne ptaki. Ptaki znane w Europie już od czasów Aleksandra Wielkiego, który przywiózł je z Azji. No i tutaj mamy papuszki faliste, tylko to są tak zwane wystawowe papuszki faliste WPF. Nie było ich dużo na wystawie, ale były reprezentowane. A tutaj z kolei mamy mnichy. Jest to ciekawy gatunek papug z Ameryki Południowej. Budują one wielkie gniazda w formie takich platform, które potrafią być naprawdę ogromne. I przechodzimy do kanarków. Tutaj akurat mamy kanarki ras kształtnych. Jedna z moich ulubionych ras tutaj były bordery miniaturowe, five fancy tak zwane. Tutaj mamy glostery, ciekawa rasa, to jest tak zwany gloster z koronką. To widzicie, mają taką czuprynkę, która zasłania im prawie oczy. Bardzo fajne takie okrągłe kuleczki. No chyba gloster jest jedną z najpopularniejszych ras kanarków kształtnych. Tu mamy bardzo ciekawą rasę, dość młodą. Jest to arlekin portugalski.
Rasa kanarka kształtnego, u którego jednak oprócz kształtu ma znaczenie również kolor upierzenia. Tutaj we wzorcu jest to szczegółowo opisane. Ciekawa bardzo rasa kanarka kształtnego. No i tu znowu borderek miniaturowy, Five Fancy, brytyjska rasa, niezwykle fajna. Tu już mamy kanarki kolorowe. To chyba największa grupa, jeżeli chodzi o kanarki, bo generalnie mamy, można powiedzieć, trzy grupy kanarków, czyli są to kanarki kształtne, kanarki kolorowe i kanarki śpiewające. Tutaj znowu Gloucester, w takim dość ciekawym upierzeniu. Tutaj znowu ten arlekin portugalski. Tutaj kolejna rasa kanarka kształtnego, jest to tak zwany niemiecki z koronką. Tutaj również. Tu widzicie kartę ocen, 90 punktów ten ptaszek zdobył. I tu znowu border miniaturowy. I kolejny. No szkoda, że były tylko takie w upierzeniu takim zielonym. O, ten był wyjątkowy, ten mi się bardzo, bardzo podobał. No i jeśli jak patrzyłem tam na jego punktację, to miał bodajże 92 punkty, także bardzo wysoko oceniony ptak. No i trzeba to przyznać, zobaczcie, przepiękny, taki okrąglutki kształt. Taka właśnie kuleczka. Taki bałwanek malutki. No, kiedyś hodowałem te kanarki, dlatego mam do nich ogromny sentyment. No piękne, piękne są. Tak, no i tu już mamy kanarki kolorowe. Jest naprawdę tych mutacji, jeśli chodzi o kolor, cała gama, całe mnóstwo, ciężko się w tym połapać. No a tu mamy takiego żółciutkiego, tak, tak jak nam się kojarzy kanarek z żółtym, no to tak. Tu znowu niemiecki z koronką. Te kanarki kształtne, no właśnie każda rasa ma jakiś taki specyficzny kształt, który odróżnia ją od pozostałych. Tu znowu te bordery miniaturowe. No ciekawe to dla mnie było, że było ich tyle, dość sporo było ptaszków tej właśnie rasy.
Chociaż jak ja się nimi zajmowałem, to nie były one zbyt popularne. O, a tu mamy kolejny ciekawy, to była miniatura hiszpańska. Tu mamy kolekcję, czyli 4 ptaszki wystawiane przez jednego hodowcę, bo możemy wystawiać ptaszki w tak zwane pojedynki, czyli wtedy są pojedyncze, lub kolekcje. Wtedy w kolekcji muszą być 4 ptaki. Oceniany jest każdy z nich, ale również oceniana jest tak zwana harmonia kolekcji, czyli wszystkie te 4 ptaszki powinny być w miarę jednolite w typie. To też sędzia ocenia wtedy nie tylko pojedynczego ptaka, ale wszystkie 4 od danego hodowcy. No, na to już mogą sobie pozwolić tylko hodowcy, którzy są w stanie zestawić taką kolekcję 4 ptaków. No i tu znowu kolor kolorowe. W zasadzie chyba jeśli chodzi o kanarki, to te kanarki śpiewające są teraz w takim dość sporym regresie. Jest ich najmniej na wystawach i najmniej ludzi je hoduje. One są hodowane pod kątem właśnie śpiewu. Natomiast tutaj mamy kanarki hodowane pod kątem barwy, pod kątem koloru upierzenia. Tak, w czasie wystawy można było niektóre ptaszki kupić. Także to jest też taka okazja do tego, żeby hodowcy mogli wymienić się materiałem hodowlanym, wymienić się oczywiście spostrzeżeniami na temat hodowli. Także no, każda taka wystawa to takie małe święto hodowców, podczas którego mogą oni ze sobą porozmawiać, podyskutować. No i w ten sposób oczywiście hodowla się rozwija. No tutaj ten najpiękniejszy border, którego widziałem, no 91 punktów zdobył, także sporo. No niestety zrobić zdjęcie takiemu ptaszkowi to nie jest łatwa sprawa, bo one są ciągle w ruchu. Mam nadzieję, że wystawa się Wam spodobała, ta nasza krótka relacja z wystawy. No i było to jakieś taki dla miłośników ptaków.